Ostrość jest z nami. Dobry, dobry, witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj, moi drodzy, vlog, w którym po pierwsze jedziemy na konie, ale pewnie będzie tam niewiele ujęć. A teraz jadę. <laughs> Chciałam powiedzieć jedziemy, ale ja jadę na... Tutaj pani...
Szkoda, że tego nie nagrałaś.
Co to było? Pani zachęcała chyba do zaparkowania w konkretnym miejscu. Teraz jadę na spotkanie
Kierowniku,
z kilkoma dziewczynami, influencerkami z Poznania.
szczera prośba, cokolwiek.
Także bardzo się cieszę, myślę, że będzie fajnie. Na pewno coś nagram z tego i jedziemy. Oczywiście ile jesteśmy spóźnieni? Ja jestem spóźniona?
Tylko 22 minuty.
Tylko 22 minuty. Masakra, masakra.
Jak na nas to i tak niezły czas.
Po prostu pierwsze wrażenie i zaraz, że spóźnialscy, ale cóż. Idziemy, już jesteśmy pod kawiarnią, Kacper mnie tylko podrzucił, Kacper nie idzie ze mną. A szkoda, bo to przecież nasz największy influencer poznański.
Proste, że tak.
Proste, że tak. Także idę już.
Obserwujcie mnie na Instagramie, na TikToku, na YouTubie jeszcze nie, na Pinterestie.
Ale dajcie suba, dajcie suba na moim YouTubie. Proszę bardzo, jako instagramerki wypite kawy tutaj pokazujemy. Nie przed, tylko <laughs> ciasto zjedzone.
Ciasto zjedzone. A co?
No i siedzimy sobie właśnie. Jednak reszta dziewczyn, jak widzicie, nie dotarły, ale na pewno powtórzymy spotkanie. Tutaj macie Kasię. <laughs> Będzie jej Instagram, więc też wpadajcie. Przesympatyczna dziewczyna. <laughs> O, się zawstydziła.
Gdzie?
<laughs> Ja jestem roztrzepana na maksa, bo właśnie miałam jazdę na Habibi, czyli tej pięknej kasztance, którą możecie tutaj zobaczyć, jak ciemno. Habibi? Hej! <laughs> Jest naprawdę przesympatycznym konikiem. Jeszcze jutro jadę na jazdę i możliwe, że będzie to jakaś długoterminowa współpraca, ale jeszcze zobaczymy. Także wszystko będę Wam, o, tu jest światło, na bieżąco opowiadać odnośnie mojej jazdy konnej. Ale ładna księżniczka. Witajcie kochani, dzisiaj mamy piątek i jak widzicie jestem w stanie... Ja jeszcze śpię, ja jeszcze śpię. Wstałam za późno, teraz lecę na rzęsy. Mam z buta niby 10 minut, więc powinnam się wyrobić. Nie, nie wyrobię się, już <laughs> widzę, że nie. Ale cóż, idę na rzęsy, na brwi, dlatego nie mam teraz kompletnie makijażu. Mam nadzieję, że no ślicznie zrobione. Pokażę Wam oczywiście wszystko. No a teraz po prostu walczę o to, żeby nie spóźnić się aż tak. Lecimy.
O, chcesz ode mnie. Kacper się ze mnie śmieje.
Uśmiecham się.
Rzęsy już są, na pewno teraz puszczę jakieś przebitki z salonu, bo naprawdę bardzo ładne miejsce i przede wszystkim efekt jest super, jestem bardzo zadowolona. I co jeszcze fajnego, że mam dla Was też zniżkę, więc jeżeli byście chcieli zrobić w tym samym salonie rzęsy co ja, to jest Poznań, albo brwi, bo robi też Angelika brwi permanentne, robi hennę pudrową, ja mam teraz hennę pudrową. Teraz już się maluję, ogarniam i zaraz lecimy nagrywać TikToki z Olą Morello.
Powiedz ludziom, która jest godzina.
14:39.
A ja jem śniadanie.
A Kacper je śniadanie. <laughs> Proszę.
Proszę elegancko.
A o której wstałeś?
Jajarka. Bułeczka z pomidorkiem.
Pochwal się, o której wstałeś. <laughs> W ogóle mamy straszny syf w mieszkaniu. Popsuł się odkurzacz, nie mam jak odkurzać. No, a jeżeli chodzi o rutynę moją makijażową, to możecie teraz ją zobaczyć. Dużo tapety, zaraz uklepiemy cynkiem. Ja jakoś dzisiaj jestem w ogóle podpuchnięta, takie mam wrażenie.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. No chodź. I opowiadaj, ja będę się malować, a ty będziesz opowiadać i zabawiać.
Okej. Ciężko mi to wychodzi, jak ktoś mnie do tego pcha, wiesz, że ktoś... O, zrób coś śmiesznego.
<laughs>
What? Ale jeśli chodzi o króla wszelkich zabaw i uciech, to...
Zobacz. Jest i on! Tu, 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 tu.
Jest to on.
Nikoś. Patrz.
Godzina 15 to idealna godzina do rozpoczęcia dnia.
No ja się w ogóle, to jest taki poranek nasz, 15 godzina, ja się maluję, ja się ogarniam, Kacper je śniadanie, idzie się kąpać.
Idę się kąpać.
<laughs> Ej, mega mi się podoba, jak zrobiła mi rzęsy. Fajnie, co?
Mega ładnie, no. Może tego tak na kamerze nie będzie widać, ale ogólnie naturalnie. I do tego go!
Ja ciągle Weź, to się jeszcze przyda. Nie, moim zdaniem naprawdę ładnie, naturalnie. Ja ciągle patrzę w podgląd, sorry, ale to jest też moje lepsze lustro niż to, co tutaj mam. Jestem bardzo zadowolona. Także Poznań polecam, miejscówka na robienie rzęs. Dam znać jeszcze, jak tam z wytrzymałością, ale na teraz super. Dobra, ładuję baterię i na pewno nagram jeszcze coś z Olą, jak będziemy działać z TikTokami. A tutaj pan Puzio.
On biedny, smutny Pusia.
No ale spójrzcie, jaki on jest smutny. Czemu jest taki smutny?
Nie wiem, w postprodukcji trzeba mu domalować uśmiechniętą mordkę.
Uśmieszny. Oto mój skończony makijaż w nowych rzęsach. Naprawdę wygląda przecudownie moim zdaniem. Całość naprawdę idealnie. A ja już teraz lecę na autobus, bo znowu się spóźnię. W ogóle ciągle patrzę na ten podgląd, to jest okropne. Ale wybaczcie, ja mam w ogóle tak, że jak mam coś nowego, jak paznokcie, to potem chodzę i po prostu przyglądam się. A jak mam nowe rzęsy, nowe brwi, no to to samo właśnie się dzieje.
Jeżeli ktoś by się pytał, jak zmieniamy stylówki na TikToki, to tutaj <laughs> właśnie tak. I spójrzcie, ile tutaj jest w ogóle rzeczy. Ola jak zwykle przygotowana na maksa. Wieszaki, tutaj, stroje, kapelusze, statyw. Moi drodzy, TikToki to nie żarty. Działamy. Powiedz mi, czy wejdę normalnie na Dobra. No, muszę pieprzeć kogoś nawet.